Siemanko, jestem PLP i witam was w Battlefield Heroes. Jak na pewno zauważyliście przed chwilą, gram nową postacią, a jest nią żołnierz. I przeniosłem się z Royals do... Ale ziom. Do National. Widzę, że tutaj ten gościu nieźle tam ciśnie, a ja dopiero wbiłem, więc na szczytach rankingu nie będę. What the fuck? Co to miało być? Nie tak się umawialiśmy. Dobra. Czyli kolejna mapka. Nie ma to jak 0 punktów. Jedno wielkie 0. A nie, ta sama mapka będzie, tak? No, ta sama mapka. Okej. Ej, czekaj, czekaj. Ja też. No. Elegancko. Jestem pasażerem, haha. Wow, gościu już ma tyle punktów. Gdzie on w ogóle jest, że tak szybko nabił? Na pewno gdzieś koło flagi i przyjmuję ją. O, ktoś tam chyba... Jeden nie żyje? Dobra, jesteśmy koło flagi. Przejmujmy ją. Zatem. Dobra, mam już 78 punktów. Wow, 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 co to było? A ty Ja! Tamten mnie walił, a tego nie widziałem. No, no, no. Dobra, nieważne. A ten gościu co? AFK? Okej, lecimy. Idę przejąć im flagę. Nie poddam się. A może jednak trochę. Ha, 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 ha. Czemu nie mogę go walnąć? On mnie może, a ja nie. Co to ma być?
Dobra, zniszczyliśmy ten czołg. A, zabiłem drania. I teraz przejmijmy sobie naszą flagę. Ha, zabiłem cię. Jestem pod ostrzałem. Ła! Dobra, nie wychylam się. Okej, gdzie on jest tam? Gdzie oni są? Do cholery, nie widzę nikogo. Dobra, to już jest przyjęte, okej. Więc płyńmy z prądem wodnym. To było dziwne, ale płyńmy. Dobra, teraz sam przyjęli. Pojazd by się przydał. Taksi. O! Jak na zawołanie. No to lecim. Albo jedziem. Przez wodę. Nie, straciliśmy młyna. Dun, dun, dun. Tu są. To nasz. Co to miało być? Zużyłem przez ciebie skilla. Który jestem? O Boże. Masz rację, gościu, że trzeba tu wejść i spenetrować teren. Lecz nikogo tu nie ma. Jak na razie. O! Jest pan Indelfons. Co to było? Jakiś dym. Zniszczyłem cię! Ha, ha, ha. O nie! Tam mnie strzela. Czy ja go zabiłem? Tak, zabiłem go. Okej. O, przeładuję sobie, bo widzę, że amunicji to tu mam mało. Ciągle są jakieś braki. Okej. Idę za załogą. Co straciliśmy? Dobra. Schodzę na dół i lecę do nich. Polujmy jakiegoś parszywego royalowca. Tasowca. Ach, asysta. Piękna asysta. Jak żeby inaczej nie mogłoby być. Patrz. Ha, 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 ha. Co jest? Ktoś tu strzela. Tam są. Tam jest dziad. <gasps> Nie! Amunicji mi zabrakło.
Dobra, przejęliśmy. Lecę tam, bo widzę, że... O, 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 ty świnko. O, dzięki, że mi dałeś wsparcie, bracie. Teraz potrzebuję transportu. Może pomacham im trochę. O, co to było? A to on. Od tyłu mnie wziął. Ale się zrymowało. Jeszcze raz. Replay. A to on! Od tyłu mnie wziął. Choć nie bardzo. Za pierwszym razem lepiej wyszło. Tak sądzę. Okej. O, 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 o. Chodź tu. Czemu ja strzelam, jak nie trafiam? Tylko amunicję marnuję i muszę przeładowywać. O, ty świnko. Gdzie uciekasz? Chodź tu. Ha, zabiłem cię. Ty niewierny. Dobra, jadę tam, bo flaga na mnie czeka. Chcesz się zabrać? Czym się trąbi? Nie wiem, czym się trąbi, więc ci nie zatrąbię. Sorry, memory. O, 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 o. A ty świnko. Dobra. Kurde, ostatni bandaż miałem. No cóż. Peszek się mówi. A tam jest. O, chyba gościu iluzjonarz. Nie wiem, podejdę tam. Zrobię ten jeden krok do przodu. I dobrze zrobiłem, bo go zabiłem. Tun, tun, tun. Co to jest? Kto tu mi minę podstawia? A, cwaniak jeden. Na górze sobie stał. Czego, kolego? Dobra, zabiłeś go. Bardzo się cieszę. Wow, a ty skąd? Nie! Ha, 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 to było piękne. Zginęliśmy razem. Poświęciliśmy swe żywota, żeby przejąć flagę. Znaczy mój ziom przejął, ale ja nie. Bynajmniej mam asystę. I jestem z tego dumny. Nie no dobra. Widzę tam. Graj z głową, ziom. Szkoda, że nie mam konia, bo się przydał. I jeszcze jedno. Taksi. Przydałaby się też. Lecz nie widzę tutaj nic. O, znowu ten ziom w czapeczce. <gasps> Zabiłeś mi zioma! Nie daruję ci tego, kolego. O, jednak tak.
Ty się śmiejesz z mojej rany? Ty brutalu. Czekaj, czekaj! Ej, ej! Czekaj! Spoko to ja. Jedziemy. No jedź! Chyba że nie umiesz, to poprowadzę za ciebie. No nie, porażka. Jak mogliście mi to zrobić? Dlaczego? Good game. Chyba gra do dupy, a nie. Jo! O co ziomkowi chodzi? O, jestem drugi. Congratulations. Dobra. Ha, miałem więcej punktów niż ten drugi z drugiej drużyny. Ha, ha, wyśmieję go. Nie no dobra, lecimy dalej. Teraz jest po dwa, okej. Musimy to wygrać, będzie 3-2. Dajmy z siebie wszystko, chłopaki. Słyszycie mnie? Go! O, czekaj, czekaj, jadę z tobą. Nie, ja nie prowadzę. Czemu stoicie? Hej. Uuu. Może też się skuszę. Okej, jedź. Jedź! Czego strzelasz tam? Jedź! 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 Jeszcze chwilę będziesz stał. To wybuchniemy. To było piękne. No dobra, jedź. Ach, ty jesteś niezdecydowany. Ziom, czekaj, czekaj. O, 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 czekaj. Ha, zabrałem się. A ty czołgiem wal się. Oh yeah. Przejmijmy sobie flagę. Dobra, jest. O, opanowałem flagę. Ale jest to sexy. Dobra. O! Co to było? To czołg. Punk czołg. Ej, czekaj, czekaj. Chociaż mam taksi. Tu, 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 tu. A cię grzmotnę, haha. No dobra, nie ruszyłem cię. Byłem w błędzie. O, o ty, snajperze. Przyjadę go, przyjadę. <gasps> Ale jebło. No i mieliśmy sobie teges, nie? Kolizję mieliśmy. I to jaką? Chociaż mam transport.
O, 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 przyjadę cię. A ty świnko. Nie. Chodź tu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Goni mnie. Ja to wiem. To mój. Siema. Podwieziesz? Dzięki. O, fuck! Ty, czekaj. Czekaj. Masz. Już nie czekasz. Nara. Juhu. Oj, kuźwa. Auć. Uuu, trochę źle zrobiłem. A, zabiłem cię! O, ale zaraz ja nie będę żył. No. Skończyły mi się bandaże, ale jestem pierwszy. What? Już nie, nie. Jeszcze? Na pewno nie na długo. Dobra, lecim. Ziom, podwieź mnie do flagi. Ja im zrobię rozpierdol w trzy dupy. I będziemy najebani kryształem jakimś. Nie wiem. Mamy problem. Houston. Co zrobiłeś? Teraz nie wyjdziemy. Nie wyjedziesz. Ja już idę na pieszo. Więc wołam o transport. Taksi. Jak on to robi? Hej, hej. Dobra. Tam nie idę. Tam za dużo ich na pewno będzie. O, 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 ty świnko. No nie. Znowu straciliśmy coś. Coś, tylko że nie wiem co. Bo nie przeczytałem. Ale jestem... What? Jestem nadal pierwszy. To jest jakieś dziwne. Ale zaraz dednę sobie la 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 la. Zajebiście się mówi. Ha! Zabiłem i dedłem. Wiedziałem, że ten snajper mnie upoluje. Dobra, przestańcie mi tu gwizdać. Jadę na ratunek. Przyjadę go. Przyjadę, skurwysyna.
Na pochybel, skurwysyna. Dobra, jedź. What the fuck? Co to było? Co to było? Tu ktoś jest? Czemu porzuciłem mój pojazd? O, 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 o. Widzę flagę. Nie, przyjechał mi go. Dobra, idę do flagi. Idę do flagi. Idę do flagi. A ty świnka. O, o, ktoś tu mnie tutaj brzydko. O, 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 nie, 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 nie dam się. Trzeba być ostrożnym. Tam jest jeden. No nie, wiedziałem. Ten snajper mnie już wkurza. What? Jestem nadal pierwszy. Lecimy, lecimy, ostro lecimy. Tak! Przyjęli nam coś. Idziemy to odebrać. No i chyba to przegramy. Wow! Ha, zabiłem go. No nie. Jak zwykle ten dupek mnie zabił. No. Ile zginęliśmy? 5 na 5 jest, wow. Nie jest to łatwa gra, łatwa runda. Widzieliście? Jechałem na dwóch kołach. To było epickie. Przyjadę cię! O ty świnko! Ha, ha, ha! Oj, uciekaj, uciekaj. Yeah, cofaj się. Przejedziemy kolejnego. A ta świnka.
No nie, gdzie lecisz tam? Mordę jeża. No jak? A, się wrypałem. Głowa krokodyla. Krokodyla. Gdzie ja się odrodziłem? Tam mi przejmują. Nie ma mowy. Takiego wała jak Polska cała. Ej, dobra. Ha, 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 i co? Czego strzelasz? Jesteśmy z mojej drużyny. Szybko. Dobra, jest na samej górze. Dobrze go wypatrzyłeś, mój towarzyszu. Od broni. Ale gdzie jest tamten niewidoczny? Tu się schował. Samochód wybuchł i mnie zabił. A, jeszcze tych dwóch z tyłu było. Okej. Okay. I tak przegramy. I tak przegramy. Ha! Zabiłem cię. Tam jest jeszcze jeden, ale spieprza za szybko. No nie, znowu on. Już mnie wkurzę ten gościu. Przegramy tą walkę. Ale z godnością. Dobra, dobra. O, tam jest flaga. Na tym skończę nasz dzisiejszy odcinek. Narka, bum, bum, headshot.